Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Uwielbiam rozmawiać z tym gościem, więc jest kolejna okazja, żeby porozmawiać. Gooral Paprodziad, Naturalna Generacja, a ze mną Paprodziad i Krystyna tam w tle, więc pewnie jak zaraz tutaj przyjdzie, to się nie zdziw. Cześć Krystynka, ona teraz drapie się, robi sobie poranną toaletę, ponieważ spotkaliśmy się dziś o wczesnej godzinie porannej, w której raczej artyści powinni spać, no ale Włodek bardzo wcześnie wstaje i działa. No dobrze, Naturalna Generacja. Co musi się stać, żeby ta płyta trafiła do szerokiego grona odbiorców? Downtempowa płyta, która nie jest, ten gatunek nie jest obecnie chyba popularny, albo może wyprowadź mnie z błędu, bo może jest, a ja nic nie wiem.
Tu więcej by ci powiedział Gooral, bo okazuje się, że downtempo jest coraz bardziej popularne. Oczywiście na świecie. Do Polski te trendy zawsze przychodzą troszkę później, ale też coraz więcej składów downtempowych w Polsce się pojawia i jest to muzyka kojarzona bardzo z takimi odbiorcami lubiącymi transowe, hipnotyczne, miękkie, takie kojąco, bujające rytmy, ale coraz mocniej, coraz szerzej, wręcz komercyjnie też już się zaczyna pojawiać ten nurt na świecie, więc to jest taka trochę innowacja na polskim rynku. No ale to, że taki w tych piosenkach pojawia się takie przesłanie, to już w ogóle jest turbo innowacja, bo w Polsce na pewno czegoś takiego nie ma.
Ale nie ma czegoś takiego. No dobrze, zaczniemy od sztampowych pytań, potem przejdziemy do rozbudowanych. Połączenie z Gooralem. Co się stało? Nie wiem. Wcześniej się znaliście. Paprodziad, Gooral, niby ten sam pierwiastek, ale jednak różne muzyczne światy.
Tak, no znamy się z Gooralem już od wielu lat. Nasze szlaki się przecierały na różnego rodzaju eventach, festiwalach, juwenaliach. Gościł na moim festiwalu Kazimiernikation wiele razy, aż w końcu żeśmy stwierdzili, że trzeba przynajmniej jeden wspólny numer sobie zrobić i zaczęło się od pierwszego na tej płycie utworu Rakieta.
Która rozpoczyna w ogóle otwiera.
I tak, i potoczyło się tak, że mamy całą płytę. Troszkę dzięki wytwórni SP Records, która nas namówiła, żebyśmy poszli za ciosem i spróbowali nagrać cały materiał.
Ale nie obawiali się, jeżeli już poruszyłeś temat wytwórni, że to się z takim przekazem, z takimi tekstami, że się nie sprzeda, no bo to jest... To chciałbym, żeby to miało potencjał komercyjny, znając ciebie, znając Goorala, ale patrząc na to, co obecnie jest modne na rynku, no to jest odważne, żeby wydać taką płytę, czyli Naturalna Generacja.
Wiesz co, ogólnie kierowanie się tym, co jest modne na rynku, mogłoby nas doprowadzić do tego, że Robilibyśmy coś, co nie jest do końca zgodne z naszym poczuciem estetyki, czy z naszą sumieniem, czy moralnością, więc
Ale byś śpiewał o łąkach, nomen omen, o kwiatkach, o miłości.
wiesz co,
Wesoło, sympatycznie, lekko, przy pieniu słońca.
ja nie jestem artystą, tylko jestem śpiewającym filozofem, więc muszę śpiewać o tym, co akurat w danej chwili przeżywam, co akurat przetwarza mój umysł i moje serce. A Gooral zaś ma tak, że po prostu jak sobie wbije w głowę jakiś klimat, jakiś flow muzyczny, no to o, ktoś tu się pojawił,
O, już siadłem. Spoko.
to też nic go z tego nie wyrwie i od jakiegoś czasu, odkąd zakochał się w downtempo, to jest jednym z prekursorów na polskiej scenie tego nurtu, docenianym też na świecie, bo kilka wytwórni topowych ze Stanów, z Rosji czy z Niemiec już też na składanki wzięły sobie jego numery.
A powiem ci, że bardzo kojarzę ten wzór z płyty takiego rapera AK-47, nie wiem, czy kojarzysz. Ale widzę, że dużo się dzieje na tej okładce, dużo jest takich filozoficznych odniesień, jest tu dziecko. Co się kryje za tym obrazem? Sam to wymyśliłeś, znając ciebie?
Nie, to okładka jest autorstwa, poczekaj, bo tu się odbija,
A, no to widzicie. Ja słucham płyt oczywiście w serwisach streamingowych.
w Kasi Zalewskiej, artystki wielu talentów, która między innymi rysuje pod wpływem
Strumienie świadomości.
tego, co akurat odczuwa w danym temacie, więc słuchała sobie naszej płyty, wsłuchiwała się w teksty, w bity i to jest efekt tego, co przeżywała. Była akurat wtedy też w stanie błogosławionym, jak powstawała ta piosenka, zresztą moja żona też, więc to dziecko tutaj, które sobie słucha nowego rodzaju muzyki z nowym przesłaniem, się pojawiło.
Czyli to jest dobre, na przykład jak kobiety są w stanie błogosławione, żeby włączyły twoją płytę z Gooralem i żeby to sobie płynęło, bo te dźwięki koją. To jest duży plus, że w erze tego czy popędu, w erze pędu, przebodźcowa...
Popędu też dobrze powiedziane.
Okej, jakby to, wiesz, wszelakich takich natłoku informacji, ta płyta uspokaja, bo ja tak sobie ją włączyłem i ona płynęła. I płynęła i nie przeszkadzała, rozumiesz? Ale w pozytywnym słowa tego znaczeniu, że nie muzak, tak jak muzyka z vintage sobie leci w galerii handlowej, ale to płynie, ma to flow i super komponują się właśnie twój wokal z produkcjami Goorala. Za długa dygresja, konkretne pytanie, o to wam chodziło, żeby ona towarzyszyła ludziom w różnych codziennych obowiązkach, taki był jej cel, czy jednak jest jakiś głębszy przekaz waszej płyty?
Wiesz co, tak jak mówisz, podprogowo też może działać, nie przeszkadza, kiedy sobie leci w tle, ale to jaką intencją jest nasączona, jakie przesłanie gdzieś tam się wyrywa z tego, nawet kiedy to leci sobie po cichutku, no to już zostawia w tobie ślad energetyczny, który sprzyja życiu, który sprzyja rozwojowi, świadomości, a już zachęcam oczywiście do słuchania jak najbardziej uważnego i sobie rozważania tych tekstów, ponieważ to jest oczywiście efekt moich ostatnich lat zbiorów różnego rodzaju przesłań z różnych dziedzin, którymi się interesuję, filozoficznych, służących właśnie rozwojowi, służących poprawie swojego stanu psychofizycznego, dla dobra swojego, ale też i środowiska, w którym żyjemy, czyli dla ludzi chociażby wokół nas, żebyśmy byli jak najlepszymi ludźmi.
Ale to można powiedzieć, że to jest filozofia paprodziada, no bo łączysz myśli, łączysz filozofię z różnych nurtów. Ktoś by powiedział, że najwyżej dostaną ciebie w mordę. Ktoś mógłby powiedzieć, że paprodziad jest mocno new age'owy, że łączy różnego rodzaju systemy wierzeń, filozofię, robi z tego swoją miksturę i przedstawia to jako...
Ja mam wrażenie, że to nie ja to łączę, to jest wszystko połączone, tylko ludzie to podzielili, a Bóg to wszystko ogarnia i nie ma z tym żadnego problemu, żeby umieć widzieć we wszystkich wartościowych rzeczach to, co wartościowe, a to, czym sobie siebie możemy skrzywdzić, to już zostawia nam, byśmy mogli za pomocą swojej wolnej woli wybierać i oceniać, co nam robi krzywdę, a co nie. W moim przekonaniu tutaj starałem się przekazać takie informacje, które są w stanie nam pomagać w tym, żebyśmy czynili swoje życie jak najlepszym, ale też z myślą właśnie o naszych bliskich i świecie, w którym żyjemy, bo wszystko jest połączone, naczynia połączone, fraktale, więc nie da się myśleć tylko i wyłącznie o tym, żeby było dobrze mi, albo żeby było dobrze komuś, a samemu będąc w jakimś tam nieporządku.
Okej, ale właśnie Włodku, powiedz mi w takim razie, bo na przykład mnie irytuje to, jak ludzie mówią, że jeden Bóg jest lepszy od drugiego, drugi od trzeciego, a ty jednak wychodzisz z takim założeniem, że przede wszystkim jesteśmy ludźmi i powinniśmy łączyć, a nie dzielić.
Wiesz co, bo każdy sobie nazywa Boga jak chce i to już nie moja sprawa, nie mnie to osądzać. Ja jestem przekonany, że Bóg jest jeden i tylko, że ma wiele różnych dzieci i te dzieci sobie na każdym są, każdy na różnym etapie dojrzewania i inaczej tego Boga widzą, inaczej go opisują, inaczej go nazywają. On może mieć, ja sam mam, wiesz, wiele imion, ksywek, funkcji życiowych, więc dokładnie.
Włodek, paprodziad, wokalista, ojciec,
No, syn, dokładnie, śpiewający filozof, więc skoro ja mam tyle nazw, to czemu Bóg nie miałby mieć jeszcze więcej?
A w sumie, a to jest ciekawa koncepcja.
Zwłaszcza, że jest wszechmogący.
I tak, no i to jeszcze też trzeba dodać, że płyta Gooral zadbał o to, żeby było w 432 Hz, czyli w tej tonacji takiej, która...
Tej naturalnej. O, i o to miałem zapytać, bo wiem, że jest też Szata QS u was na gościnie na płycie, która też właśnie też kiedyś dawno temu rozmawialiśmy o tej częstotliwości.
Leszek Możdżer też jest tego fanem.
I na czym to polega? Jakbyś to miał wytłumaczyć naszym widzom tak z polskiego na nasze? Bo większość płyt, zdecydowana większość jest w tych 440 Hz, a ty mówisz o jakiejś naturalnej częstotliwości. O co w tym chodzi, Włodku? Bo chciałbym poznać.
Chodzi o to, że ta częstotliwość została jakiś czas temu zmieniona, podobno na potrzeby tego, by było lepiej słychać, czy głośniej, już nie, ja sam do końca tego nie kumam. Wiążą się z tym różnego rodzaju teorie spiskowe, że przez to też już nie wibruje zgodnie właśnie z brzmieniem ziemi. Chodzi o to, że ta naturalna częstotliwość to jest taka, jakbyśmy nagrywali przyrodę, jej odgłosy, to ona nadaje w takiej tonacji.
Ale rzeczywiście ta płyta, jak słuchałem tej płyty, to jest spokojnie, nie ma czegoś takiego, tak jak teraz jest wszystko mocno, jest mocna kompresja, że te dźwięki po prostu niszczą ci banie, że mam dosyć, nie, przełączam dalej. No ja mam coś takiego, że na przykład jak słucham płyty, mówię, jeju, że ani to mnie w jakiś sposób nie przenika, po pierwsze, po drugie nie wywołuje emocji, tylko po trzecie mnie boli łeb od tej muzy, a mimo, że to nie jest jakaś muzyka metalowa, nie?
A, może ci rozwiązuje jakieś konflikty, bo kiedy głowa boli, to znaczy, że jakieś procesy się zaczynają.
Dzieją. I właśnie, jak już mówimy o procesach, powiedz mi, czy to jest zdrowa, muzyczna alternatywa do korzystania ze środków psychoaktywnych?
Mam nadzieję, że tak. Ja sam nie korzystam ze środków psychoaktywnych już od wielu lat. Jestem, jak to się mówi, straight edge.
Jesteś straight edge? Edge.
Tak.
O, to
Więc no, a to są tak, jak najbardziej myślę, takie naturalne formy tego, by wejść w jakiś trans, w jakiś rodzaj medytacji czy modlitwy, bo dla mnie to są tak naprawdę ostatnio też mama mojego przyjaciela powiedziała, że Włodek, ty nie piszesz tekstów, ty piszesz modlitwy.
jest lepsze niż Ty, a może w gospel chcesz pójść? Dobra, mamy downtempo, mamy taką...
Słuchaj, ja mogę pójść we wszystko, byle móc nieść ten przekaz i siać gdzie się da. Tak więc dzięki ci też, że tu mnie przygotowyłeś, żeby...
Spoko. Gdzie Gooral w takim razie? Zaspał, zobaczcie, spóźnił się, tak go muzyka pochłonęła, no widzicie. Ale pozdrawiamy serdecznie, że będzie okazja. Boże, kiedyś, wiesz co, ja z Gooralem chyba rozmawiałem, o Jezu, z 7 lat temu na żywo, online'owo jakoś, wiadomo przez co, chyba rok temu, przy okazji jego płyty, online'owo 7. Wiem, że go ciężko jest złapać, powiem ci. I jak ci się udało z nim nagrać płytę tak w ogóle korespondencyjnie?
Wiesz co, chyba za sprawą tego, że akurat przez chwilę mieszkał na zupełnym odludziu w miejscu w Polsce, które jest najmniej zasiedlone, czyli na
Wiem, nie możesz mówić.
To jest tam w okolicy, w stronę Szczecina, jak się nazywa, zachodniopomorskie. No i tam są te różne otuliny, jakieś tam poligony, wszystko i tam jest naprawdę tam w tej wiosce, gdzie się usadowił, to trzeba było jechać jeszcze drogą leśną przez las z jednej czy z drugiej strony, przez jakieś tam ileś kilometrów.
Zachodniopomorskie. To się dziwicie, że nie dojechał do Warszawy?
Taka polska Alaska i my tam żeśmy zimą zeszłego roku, jak były te takie super mrozy, to tam parę razy się spotykali, tam mieszka chyba tylko jeszcze kilka osób w tej wiosce, no i tam żeśmy w takich warunkach bardzo ascetycznych, surowych, bym powiedział trochę skandynawskich, szlifowali tutaj ten projekt, by był jak najbardziej laserowy pod względem przesłania, pod względem brzmienia, żeby wyrażał właśnie te
Wasze emocje? Czysta energia.
czysty przekaz, no.
Ale właśnie, jak z takim przekazem dotrzeć do ludzi, bo wiem, że nie powinienem tego mówić, ale w warstwie lirycznej to jest trud. To jest trudne dla takiego statystycznego Kowalskiego, żeby przyswoić taką płytę po robocie, włączyć ją i się włączyć i się wyłączyć.
Wiesz co, ale to nie mnie to już tutaj oczekiwać takich rzeczy. Ja jestem być może prekursorem, jeśli chodzi o tego typu przesłanie i docieranie z nim do szerszych mas. I tak wydaje mi się, że robię niezłą robotę, że próbuję poprzez popkulturę z tymi prawami docierać do ludzi. A ile się uda, tyle się uda. No jest takie powiedzenie, siej wszędzie, a gdzie coś wyrośnie, tam wyrośnie. No nie oglądaj się za siebie.
Okej, czyli można powiedzieć moc, energia, endorfina, tak. No właśnie, niedawno tutaj na chwilę, jak już zahaczyłem o moc, energię, endorfinę, co tam w łące słychać, jak tam łąka? Tak, wszystko dobrze. A, bo ty masz tutaj, robisz sobie reklamę. Dobrze, niech robi. Ale taka czapka by się przydała. Co to jest napisane? Będzie dobrze? Nie wiem.
Myśl dobrze.
Myśl dobrze. A to jest z tekstu Łąki Łan. Niedawno nawiązaliście współpracę ze Storytelem przy okazji ilustracji muzycznej do ich audiobooka o Robin Hoodzie.
Si.
Coś dalej? 2.2.22? Czy na razie czekacie?
Co, no, w związku z tym, że też napisałem bajkę o krasnoludkach, Nowe przygody krasnoludków, bardzo taką filozoficzno, przyrodniczo, mistyczno, organiczną, nie tylko dla dzieci.
O. Okej.
Storytel właśnie rozważa, czy byśmy po prostu nie zrobili tego wraz z Łąki Łanem jako słuchowiska. A przy okazji no, próbujemy się spotykać znowu, by zacząć pracować nad nowym materiałem. Zazwyczaj nam to idzie powolnie i żmudnie, zwłaszcza że ja teraz jeszcze się przeprowadziłem na Dolny Śląsk, no to jest jeszcze to bardziej utrudnione, ale
Warszawa, Kazimierz, a co ci teraz na Dolny Śląsk przywiało?
Takie życie, no. Chyba tam po prostu jest moje miejsce się okazało.
Ale co, dom jednorodzinny, ogródek, łąka, nomen omen.
Będzie. Na razie się przeprowadziliśmy z żoną do teściów i będziemy obok w pięknej wiosce sobie stawiać chateczkę.
Ja podziwiam właśnie. Kiedy nastąpił taki moment w życiu? To też nawiązanie oczywiście twojej płyty, że
Już mamy tam sad piękny, już jest ogród, jeszcze tylko chatki brakuje.
kiedy nastąpił ten moment, Włodku, że zacząłeś żyć przyrodą, żyć naturą, a nie w takim miejskim, owczym pędzie?
Najciemniej pod latarnią. Ja się urodziłem na Woli, tutaj obok, na blokowisku zalanym betonem na Ulrychowie i chyba stąd taka tęsknota wielka do tego, by jednak te skrawki zieleni, skrawki natury wypatrywać, wyglądać ich w życiu i szukać w nich odpowiedzi na to, gdzie ta cywilizacja tak się zapędziła, że po prostu ja nagle człowiek, który czuje w sobie pierwiastek boski, pierwiastek przyrody, bycia częścią przyrody, żyje kuźwa w betonowych blokach.
Ulrychów, o ile pamiętam.
Przecież jaka to piękna nazwa, blok. Co to mówi w ogóle, nie? Ja się czułem zablokowany i wielu ludzi musi czuć to samo. Niektórzy już na tyle, że nawet nie dociera do nich po prostu już to odczucie wewnętrzne jest tak stłamszone do bycia częścią przyrody i tęsknoty za tym, że już uznają bycie zablokowanym w blokach za coś naturalnego.
I to pobudza szyszynkę? Naturalna generacja pobudza szyszynkę?
Szyszynkę, grasicę,
Wszystkie hormony.
tak, wszystkie czakry i chęć do tego, by właśnie szukać przyrody, iść jej tropem i szukać odpowiedzi na to, co ona do nas.
Czyli zamiast antydepresantów naturalna generacja z Gooralem. Płyta.
Jak najbardziej.
I właśnie, już mówimy, chyba najlepszy, znaczy według mnie najlepszym utworem jest Era Wodnika. Jest Era Wodnika. Co to? Bo ja tak czytam o tej erze Wodnika, ale jakbyś tak miał... Dzisiaj będziesz tym naszym takim filozofem śpiewającym. Era Wodnika to co? Mamy czekać na to? To będzie wtedy lepiej.
To jest trochę tak jak z horoskopem, wiesz, jak ktoś się interesuje astrologią, kiedyś astrologia była królową nauk, oczywiście.
A. Bo ja jestem wodnikiem. Jeżeli chodzi o znaki zodiaku, to jestem wodnikiem.
No to trochę co innego akurat, jeśli chodzi o te ery Ziemi.
A, okej.
Kiedyś astrologia, tak jak mówię, była królową nauk. Teraz została zupełnie wyparta i uznana za nieważną z jakiegoś powodu. Myślę, nie jest to przypadek. Tak czy siak z ery ryb przechodzimy teraz w erę wodnika, która się łączy z tym, że to, co duchowe, będzie bardziej wspierane przez te różne układy tam astrologiczne.
Przez siły natury, przez siły wszechświata, czyli duchowość, moralność. Oczywiście nie zapominajmy o tym, że trzeba być uziemionym i patrzeć, i stąpać twardo po ziemi, aczkolwiek te czerpanie z nadświadomości, czyli tam kontakt z Bogiem będzie bardzo wspierany i ludzie, którzy będą się tym interesować i to w sobie pielęgnować, będą dostawali wszelkie potrzebne siły do tego, by to rozwijać i w tym trwać i tak budować życie, by się po prostu podobało Bogu, a nie...
Ale jak to łączyć? Tak już, bo już zmierzyłeś do kropki. Jak to łączyć, że jednocześnie twardo stąpać po ziemi, ale z drugiej strony mieć, wiesz, pobudzoną świadomość, bo to...
To tylko ludzie się mogą zastanawiać, jak to łączyć, bo oni to sami dzielą.
A, okej, w tę mańkę. Nie, wiesz, bo ja...
Połączone, tylko no my jesteśmy takimi biorobotami, które po prostu na tym etapie lubią polaryzować, lubią się dzielić, nie tylko samych siebie, ale też i wszystko w otoczeniu szufladkować i przez to zapominają, że to jest wszystko połączone, a trzeba, najwyższy czas, żeby właśnie już znowu sobie przypomnieć, że to jest wszystko jedna wielka całość i też to poczucie takiej jedności ze wszechświatem, z ludźmi, ze środowiskiem, z Bogiem, ze Stwórcą, których jesteśmy częścią. Myślę, że daje takie odczucie wdzięczności, miłości, które powoduje znowu też harmonię, spokój, czyli też i daje zdrowie.
Czyli z szacunkiem do ciebie nie powinienem szufladkować muzycznie waszego pierwszego wydawnictwa z Gooralem.
Rób co czujesz, no jak chętnie usłyszę, jakbyś to zaszufladkował, bo sam jestem ciekaw.
Wiesz co, ja wiem, że niektórzy piszą właśnie nurt muzyczny New Age, ale jednak jeżeli mam użyć jakiejś takiej profesjonalnej terminologii, to przede wszystkim downtempo, tylko akurat z tekstami, bo mi downtempo na ogół kojarzy się z utworami instrumentalnymi, a tutaj jest twój duży wkład liryczny. No dobrze, ale to jest efemeryda, czy to będzie kontynuowane? Będą kolejne wydawnictwa z Gooralem, czy po prostu mieliście dużo, znaczy mieliście więcej wolnego czasu i doszliście do wniosku, zrobimy płytę, bo nasz...
Czasu to akurat mieliśmy jeszcze mniej chyba niż dotychczas, ponieważ w związku z tym, że się właśnie chwilowo tego czasu pojawiło więcej, to wiesz, przyroda nie lubi próżni i tam się od razu zaczęły pojawiać nowe pomysły, nowe wątki i tego czasu wcale nie było tak dużo. Ale jeśli chodzi o dalsze plany, no to myślimy o tym, co dalej i być może, tylko też no, muszę trochę poczekać przynajmniej ze swojej strony na to, żeby spłynęły do mnie kolejne inspiracje. Na to się otwieram, takie mówię, o to się modlę.
Okej, czyli i wtedy będziesz łapał te czakry, te chmurki. Okej, dobra, to w takim razie życzymy wartościowych, intensywnych i przede wszystkim płodnych modlitw. Ale zastanawia mnie jedna rzecz, bo wiem, że widziałem już w waszych mediach społecznościowych, że już gracie koncerty. Jak wygląda koncert z taką muzyką? Bo to mnie ciekawi, bo wielokrotnie byłem na koncertach twoich jako Łąki Łan, jako Dziady Kazimierskie, jako November Project. Wiem, jak to się je, ale jak wygląda i jak smakuje muzyczna potrawa na koncercie?
A wpadnij 15 grudnia do Dzika.
A poczekaj, sprawdzę, jaki to jest dzień.
Środa.
O, dobra, środa.
Ostatni koncert zamykający naszą trasę. Wiesz co, znajomy powiedział, że to jest medytacja prowadzona. Ja
To na trzeźwo można na to iść, to się wtedy poczujesz w ekscytacji.
lepiej na trzeźwo, bo jak jesteś na trzeźwo, to nie zaburzasz w żaden sposób kontaktu z tymi energiami, z wyższymi wibracjami, z nadświadomością.
Okej.
Bóg nie lubi rozmawiać, woli, w sensie nie lubi, woli rozmawiać, wiesz, na czysto, jak jesteś, jak się z nim kontaktujesz.
Tak jak powiedziałem kilka minut temu, jeżeli macie już dosyć środków psychoaktywnych, jeżeli widzicie, że wam to niszczy banie, włączcie naturalną generację Goorala i Paprodziada. I to jest co? To jest godzinny występ, ty jesteś jednocześnie konferencjerem, czy tylko po prostu play, Gooral i ty lecisz całą płytę?
Tak, jestem coś w rodzaju konferencjerki, prowadzę, opowiadam o każdym numerze, o to, z jaką intencją powstawał, jaki temat, jaki obraz, jakiego obrazu dotyka. Ja to w ogóle nazywam, że to są takie msze downtempowe.
O! I to myślę, że będzie dobra puenta na zakończenie naszej rozmowy. Jeżeli chcecie skorzystać z mszy downtempowej, to zapraszamy 15 grudnia na podsumowanie. Myślę, postaram się, żeby ta rozmowa ukazała się wcześniej niż 15 grudnia, bo tak to by było śmiesznie, bo rozmowa ukazałaby się po Trzech Królach, nie?
Jak cię zainspirowałem, zmotywowałem.
Tak, a tak to bym pewnie puścił w lutym sobie na urodziny. <laughs> I wtedy, a sobie słuchajcie.
Wszystkiego dobrego.
Nie, a dziękuję.
Urodzin.
A to nie, no to w lutym 15 to jeszcze kawałek czasu.
A to już widzisz, ja już ci składam.
A dziękuję bardzo.
Tutaj pierwszy.
A dziękuję, no wiesz, no jeżeli taka osoba jest pierwsza, no to mam nadzieję, że się wszystko ułoży, tym bardziej, że się na liczniku zmienia cyferka, ale nieistotne. Istotne jest to, że polecam serdecznie na poszerzenie muzycznej wrażliwości. Jeżeli macie dosyć utworów z karty na czasie i uważacie, że wszystko brzmi tak samo i macie, znam takich znajomych, którzy narzekają, że rap to dzisiaj autotune. Jeżeli chcecie odpocząć od takich brzmień autotunowych, to polecam. Polecam Gooral Paprodziad, Naturalna Generacja. Tobie czego życzę? Energii, spokoju, który posiada, żebyś go miał więcej i żebyś roztaczał nam, ludziom, którzy są często zaślepieni w wyścigu szczurów i różnych, i są przeładowani bodźcami, żeby właśnie poświęcili sobie godzinkę albo i ponad i włączyli sobie to. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, pozdrawiam.
Hej.